Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy niedzielę, 4 sierpnia 2024 i to jest taki wyjątkowy dzień dla gry krzyżówki, ponieważ tutaj po blisko roku dzisiaj, myślę, że raczej na pewno dzisiaj ktoś wygra 10 tysięcy przy stawce 1 zł. Dlaczego? Bo już Wam pokazuję, bo w tym momencie w tej gierce kończą się już losy, zostało tylko 14 769 losów. I patrzcie, 28 września 2023 ostatni raz ktoś tutaj wygrał te 10 tysięcy, a w tym momencie no to już jest takie polowanie typowe na tą wygraną, gdzie z 1 zł można mieć 10 tysięcy. Losy się już naprawdę kończą. Dzisiaj się skończą, bo ludzie już bardzo mocno zaatakowali tą gierkę, więc tak, dzisiaj będziemy tutaj grać. Ja już tu mam uruchomioną gierkę w cenie 1 zł. Jak widzicie, mamy godzinę 16:06 w tym momencie i saldo startowe 53 zł 90 groszy. No i zagram sobie tu w prawym górnym rogu, widzicie licznik gier. I zagram sobie tutaj no przynajmniej z 50 razy. Zobaczymy, może nawet więcej, aż do może wyzerowania salda, no chyba że w międzyczasie ktoś te 10 tysięcy właśnie już tutaj wygra. Więc pierwsza gra, startujemy. Odkrywają nam się litery. Ostatnio tą gierkę testowałem. Tam możecie znaleźć na kanale ten film, gdzie bardzo fajnie poszły testy tej gierki. I tu mamy litery, 18 liter nam się odkrywa tu za pomocą koła fortuny. Oprócz tego ten najbardziej wewnętrzny krąg ma takie różowe kółeczka, a w jednym z tych kółeczek jest różowy diament. Jeżeli go trafimy, to mamy jeszcze bonusowe litery, więc może być tu 18 liter odkrytych, a jeszcze do tego 3 bonusowe maksymalnie. I te litery po środku na krzyżówce nam się cały czas odsłaniają i potrzebujemy 10 słów, aby wygrać te 10 tysięcy, a minimum 3 złote, <laughs> minimum 3 słowa, aby mieć jakiś zwrot tej jednej złotówki. No, pierwsza gra się nie udała. Gramy po raz kolejny. Więc tak, minimum 3 słowa, aby wygrać właśnie złotówkę. Jak widzicie, 4 słowa 2 złote, 5 słów 5 złotych. No nie ma tu zbyt wysokich wygranych przy tej grze za złotówkę. Jedynie kusi te 10 tysięcy, które tu wisi na włosku. Tak jak ja tu teraz gram, myślę, że jak tak śledzę statystyki, jak te losy znikają, myślę, że kilkadziesiąt osób, może nawet blisko 100 osób też w tym momencie poluje na te 10 tysięcy, więc to, że akurat ja wygram, oczywiście szansa jest mała, ale i tak wyjątkowo duża jak na taką kwotę do wygrania, dlatego gram.
No, dwa słowa tylko. Brak wygranej. Gramy po raz trzeci. Mówię, dzisiaj niedziela, 4 sierpnia. No ja myślę, że na pewno padnie dzisiaj te 10 tysięcy. Wspominałem, jak testowałem tą gierkę, że no niedługo w tym roku gdzieś tam ta wygrana padnie. Ale tak naprawdę no to już jest bardzo niedługo. Już wtedy powinienem zwrócić uwagę, że to już w zasadzie kwestia tam tygodnia czy dwóch. A dzisiaj, no to już mówię, to już jest kwestia godzin w tym momencie, jak ktoś wygra. Tak więc na Multipasko stronie zawsze możecie śledzić, tam takie ewenementy są podkreślane zawsze. Widać, że tam współczynnik zwrotu szaleje, skacze ponad 100%, tak jak teraz. A co oznacza, że jest współczynnik tam zwrotu ponad 100%? No, że gdyby się udało, gdyby się dało, a się nie da, kupić naraz wszystkie pozostałe losy, to wygrane przewyższyłyby, dzięki tej głównej wygranej oczywiście, wygrane łączne przewyższyłyby koszty. Więc opłacałoby się kupić 14 tysięcy losów teraz, zapłacić 14 tysięcy złotych, a wygranych jest więcej niż 14 tysięcy złotych. Bo tutaj łącznie na wygrane jest w tej chwili 19 tysięcy złotych jest tutaj wśród wygranych. No bo nie tylko główną wygrane mamy, ale chociażby, nie wiem, 20 wygranych po 10 złotych, 10 po 50 i tak dalej. Więc łącznie 19 tysięcy złotych jest tutaj wygranych, w tym ta jedna dziesięciotysięczna. Odświeżmy sobie, ile jest losów w tym momencie. 14 392. No jeszcze się nie odświeżyła ta liczba, ale my gramy ponownie. Gramy po raz piąty. No na razie żadnej wygranej.
Kolejne litery wpadają. Dwa słowa są i więcej chyba nie będzie. To oznacza, że po raz piąty przegraliśmy. Gramy po raz szósty. No, dwa słowa już są. A jeszcze mamy sporo diamentów. Więc może... O, jest trzecie słowo, jest. Będzie wygrana w końcu jakaś. Czy więcej słów jeszcze się pojawi? Jeszcze dodatkowa bonusowa litera. Jest czwarte słowo, jest 2 złote. Więc mamy 2 złote, w końcu jakaś wygrana. Gramy po raz kolejny. Gramy po raz siódmy. No trochę te rundy trwają, nie da się tego za bardzo przyspieszyć. No chyba nic nie będzie. Dwa słowa tylko. Płacimy. Główna wygrana wisi na włosku. No tylko nie gram tutaj sam. To jest taka godzina, że wielu graczy tutaj teraz próbuje, więc no ktoś wygra. To, że będę ja, oczywiście mała szansa, ale warto ją sobie dać przy tak dużej kwocie tutaj do wzięcia. Jest to współmierne jak najbardziej. I gramy po raz kolejny. Tak widzę, że tak mówię, 45 sekund trzeba liczyć na jedną rundę, więc trochę to trwa. No jakbym chciał zagrać 60 razy, to 45 minut bym musiał tutaj grać.
Dwa słowa. Emu waga i chyba na tym koniec. Przegrywamy. No i gramy po raz 10. Gramy po raz 10, a wygraliśmy tylko raz. Więc na razie ten test słabo dzisiaj idzie. Tam mówię, kilka dni temu robiłem test tej gierki i wtedy no poszło mi bardzo dobrze. Możecie sobie tam oglądać ten odcinek. Więc ta gierka bardzo dobrze dawała wygrane wtedy. Dzisiaj na razie jest no słabo. Nie ma? Jedno tylko słowo? Bardzo słabo. Po raz 10 zagraliśmy i mamy tylko jedną wygraną dwuzłotową. Więc słabo. No ale zobaczymy. Może karta się odwróci. Pierwsze słowo ster. I drugie słowo, ale to jest za mało, aby coś wygrać. Gramy po raz kolejny. Zobaczmy sobie może, ile losów zostało. Jest 1 013 000 losów. Słuchajcie, to oznacza, że ktoś właśnie wygrał. Ktoś właśnie wygrał tutaj, zaraz zobaczymy sobie na multipasko, kiedy to się stało. Więc widzicie, no akurat w momencie, kiedy ledwie zacząłem, ktoś tutaj wygrał. Jest o godzinie 16:11. W zasadzie, no to było bardzo <laughs> tutaj niedawno. Ominęła mnie ta wygrana, ale faktycznie ona padła. Więc gratulujemy dla zwycięzcy. No dosłownie zacząłem grać wtedy, kiedy w trakcie jak grałem, jak widzicie, ktoś tutaj wygrał w krzyżówkach.
10 tysięcy o godzinie 16:11. No jest godzina 16:17 w tym momencie, więc nie ma sensu, abym dalej kontynuował te gry. No ktoś już wygrał. Ominęła mnie niestety ta wygrana. Gdzieś tam w okolicy godziny 16:11 Multipasko to odnotowało. Zobaczymy na stronie oficjalnej Lotto, czy jest już informacja z tym związana. Zaraz zobaczymy. Ok, no znowu nie wygraliśmy. Dzisiaj słabiutko. Tutaj zobaczmy sobie na stronie lotto.pl, czy tam wyjdziemy stąd, zobaczymy, czy tutaj podano jakąś już informację, jeśli chodzi o tą wygraną. Nie, na razie tu podają jedynie, że 18 marca 2024 padła, ale to nie przy stawce 1 zł, to jest jakaś inna stawka. Więc Lotto na razie tutaj nic nie informuje, ale na pewno padła ta wygrana. Jutro możecie sobie, zresztą ten film będę jutro publikował, to będzie można tam sprawdzić, o której godzinie dokładnie padło. Multipasko to wyłapało 16:11, być może to było 16:10 nawet, czy 9. No zobaczymy, ale w każdym razie przed chwilą ta główna wygrana padła, więc dziękuję za dzisiejszy już filmik. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Cześć!